Jest godzina 22. Tutaj jest Melisa. Właśnie skończyłem robić i pakować tosty, bo okazało się, że w Biedronce już nie ma żadnych bułek ani nic, więc po prostu zrobiłem sobie tosty na wynos, bo wstaję o drugiej. Dzisiaj mamy 16 października, jutro jest 17 października, czyli moje urodziny. I w związku z tym postanowiłem, że pojadę sobie sam w Tatry. No więc wstaję właśnie koło drugiej, o 3:50 mam odjazd autobusu, bo niestety obecnie Intercity jeszcze nie kursuje w sensie pociągi do Zakopanego. Więc muszę jeszcze umyć jabłka, umyć się bardzo szybko. No i słuchajcie, no. Nagrywam tego vloga, bo nie było dawno żadnego vloga, a no jadę sam, więc do kogoś trzeba gadać, a poza różańcem i takim właśnie wyciszeniu się i pobyciu też sam na sam z Panem Bogiem w górach, myślę, że ciężko o lepsze miejsce. No to też pogadam z wami trochę, w sensie trochę wam poopowiadam, pogadamy sobie. No. <laughs> Dobra, serio, bo muszę iść spać. Jest 2:56. Ja już się ubieram właśnie, jak widzicie, już jestem praktycznie ubrany, jeszcze tylko kurtka, komin, czapka, rękawiczki i idziemy. Zacząłem swoje urodziny, jest 17 października i jedziemy w Tatry. Witam wszystkie leniwe buły, które jeszcze nie wstały. Możecie popatrzeć sobie przez chwilę na ten widok i mi pozazdrościć. Dzisiaj mam urodziny, więc myślę, że to jest chyba najlepsze miejsce na bycie gdzieś w urodziny. Także życzcie mi powodzenia. No ja się bawię świetnie. Jest godzina 7:40, a ja dochodzę do hali gąsienicowej. Wcześniej no było ciemno, więc trochę średnio, żeby nagrywać, ale teraz no to możecie sami zobaczyć, jak to wygląda. Ale jest naprawdę wspaniały widoczek. Coś wspaniałego. Też przy okazji poznaliśmy się z Damianem, także na szczęście nie szedłem sam. Przed chwilą spojrzałem w ogóle, jak wygląda nagranie z iPhone'a. Takie właśnie, jak teraz robię i powiem wam, że naprawdę jestem w szoku, bo stabilizacja jest naprawdę niezła. Nie no chłopaki, ja nie wytrzymam. Jest wspaniale.
Generalnie wychodzi słońce w końcu zza gór i zaczyna lekko oświetlać, może z takim widokiem będę do was mówił. Zaczyna lekko oświetlać kościelec z lewej strony i w ogóle górki. Więc będę się śpieszył w tym momencie na... no tam troszkę dalej, żeby porobić zdjęcia. No i co? No słuchajcie. <laughs> Na szczęście właśnie nie wyszedłem sam, więc tam jak z czołówką szliśmy z Damianem, było spoko. No a teraz już jestem całkiem sam. Plan się zmienił i w sumie myślę, że to jest dobry plan, bo robimy tak. Pójdę sobie na pewno dzisiaj w sensie do Czarnego Stawu Gąsienicowego. Potem pójdę na Kasprowy. Tu. No i... Aha, no i najważniejsza część, czyli potem na Kasprowym dostaję na zachód słońca i zjeżdżam kolejką na dół. I tyle. Więc dzisiaj jestem od wschodu do zachodu. O, wiewiórka. Ale się patrzy. No, także słuchajcie, moim zdaniem Pan Bóg mi naprawdę zafundował najlepszy prezent, bo widoki są cudowne. Miało być pochmurnie. No zimno jest, no ale to tam najmniejszy problem. Jest naprawdę przepięknie, więc no, czego chcieć więcej, nie? Sami zobaczcie. Polecam. A widoki są cudowne, jak widać. Szczególnie jak popatrzycie tutaj. Idę właśnie na Czarny Staw Gąsienicowy. Tam słychać potok. Nie wiem, czy będzie to słychać na nagraniu, ale jest naprawdę wspaniale. Wystarczy się rozejrzeć i wszędzie dookoła macie piękne stworzenia. Niesamowite. Dzisiaj naprawdę będę chyba sobie siedział i po prostu patrzył. Jestem sobie właśnie w przepięknym miejscu. Jedno z piękniejszych na ziemi na pewno. No dobra, już wam pokazuję. <laughs> Jestem Nad stawem czarnym gąsienicowym tutaj mamy kościelec, na którym kiedyś byłem z tatą w gimnazjum. I tafla generalnie była nienaruszona do momentu, aż przez przypadek nie dałem buta do wody. Ale no jest cudownie. Zaraz będę jadł tosty i parówki, które wczoraj robiłem. Myślę, że tutaj też coś ponagrywam. Bo mam bardzo dużo czasu. Naprawdę bardzo dużo. O 17:40 będę zjeżdżał kolejką. Albo 30. Muszę sprawdzić. Ale mam jeszcze naprawdę dużo czasu, więc na pewno sobie tutaj coś ponagrywam. Tutaj też ludzie powoli się pojawiają, ktoś tam wchodzi. Oni są gdzieś tu i tam się idzie dalej. No i szczerze nie wygląda to jakoś bezpiecznie, zważywszy na obecne warunki, bo mimo wszystko jak szedłem już tutaj, to jest dużo lodu, śniegu. No i to jest taki śnieg, że nawet jeśli mielibyście raczki, ja nie mam, ale nawet jakbyście mieli raczki, to i tak są bez sensu, no bo wam nic to nie da. Ten śnieg jest... Mam aparat, to może nie. Ten śnieg jest bardzo sypki, więc jakby no nic wam to nie da za bardzo. Ale słoneczko grzeje, więc to najważniejsze. Powiem wam, bycie samemu w górach to jest kompletnie inny poziom przeżywania. Jesteście sami, jest totalna cisza. Słychać tylko potoki w oddali. No woda jest nienaruszona. To jest niesamowite i czysta. I tak sobie siedzicie i patrzycie na to piękno. Ciężko to opisać. To trzeba przeżyć po prostu. Niestety żegnamy się już z stawem czarnym gąsienicowym. Wracam z powrotem na Murowaniec, bo bardzo lubię tamtejszą panoramę na to wszystko dookoła, więc tam idę, porobię jeszcze trochę zdjęć, no bo jak widać w sumie słońce w końcu wyszło. No tamta góra w ogóle właśnie od słońca zrobiła się przecudownie piękna. To sami widzicie. To jest naprawdę wspaniale. Aż głupio iść, nie? Jakoś tak. Aż mi przykro po prostu opuszczać to miejsce. Dobra, przyznaję się bez bicia. Te widoki mnie bardzo zatrzymały. Nie mogłem się za bardzo uwolnić, ale już dochodzę do Murowańca z powrotem. I teraz będziemy fotografować z każdej możliwej strony Murowaniec. A potem idziemy powoli dalej. Pójdziemy w stronę właśnie Kasprowego Wierchu. No aż... O! Właśnie go widzę już. Teraz jeszcze delikatna mgiełka się pojawiła tam na szczytach. Właśnie się zatrzymałem znowu robić zdjęcia, także teraz liczę na to, że będzie na większej ilości. To będzie ładniej.
No dobra. Trochę porobiłem zdjęć na murowańcu. No i teraz cel jest tam. Idziemy na Kasprowy Wierch. Pozdrawiam. Zrobiło się stosunkowo zimno. A no jestem coraz wyżej w sumie. Już idę tak naprawdę w większości przypadków po śniegu. Jest tak, ale jest naprawdę ładnie. Tam powoli się odsłaniają grzbiety z Kasprowego, kolejeczka. No i oczywiście wiadomo, kościelec Sinica. Coś pięknego. No, a ja idę dalej. <laughs> Jest naprawdę fantastycznie, powiem wam. Czasami sobie nawet przycupnę. Teraz zostawiłem wcześniej właśnie aparat, żeby, coś telefon, żeby nagrać timelapsa. Więc siedziałem chwilę i odmówiłem sobie już różaniec, bo w sumie nie za bardzo co innego mogłem robić poza patrzeniem i właśnie odmawianiem. O, jest tabliczka. To zaraz się dowiem, ile jeszcze. Ale chyba niedużo. A nie, to coś... Aha, bo tam jest jakiś inny cosiek, inny szlak. My idziemy w prawo. O, kościelec. <laughs> No jest naprawdę pięknie. A podejdę sobie, zobaczę, jak tam wygląda widoczek. Ale tu już jest śnieg. Totalny śnieg. Nie mam niestety raków. W sensie raczków w sumie, bo raki to średnio. O. Tam. No jest wspaniale. O, tam ktoś już chodzi. To już niedaleko. Słychać już ludzi chyba na szczycie. Troszkę schodków do nieba zostało. Wiecie, co jest najlepsze w tym wszystkim? Że jestem tutaj kompletnie sam. Nie ma tu nikogo. Jestem sam. Jest tylko wasze tętno. Oddech. No i piękny majestat gór. Jednocześnie bardzo przerażający. Tutaj po drodze jest naprawdę ślisko już. Momentami się wspieram rękami. No cóż, no październik. To cudów tutaj nie oczekuję. Niemniej jednak no smutne jest to, że No, już nic nie widać. Może jeszcze się odsłoni, może jeszcze Pan Bóg pozwoli na to. Liczę na to, że jak wyjdę wyżej, już na Kasprowy, to jednak coś tam zobaczę. No dobra, coś się lekko odsłania. Liczę na to, że tam coś zobaczę, bo no jednak zostaję na Golden Hour. Więc liczę na to, że coś będzie widać, bo no zaliczymy wtedy wschód i zachód w Tatrach. To byłoby super. No a potem zjeżdżam kolejką. Jechałem nią, jak byłem naprawdę mały, nie w podstawówce bodajże. Jak byłem gdzieś tam z tatą w Tatrach, to raz w życiu jechałem. A tak to zawsze tata mówił, że słuchaj, nie zjedziemy kolejką, to pójdziemy potem do Maka. No, z czego bilety wtedy kosztowały dużo mniej. Aha. Nie, bo się schody skończyły i są następne. Ale spokojnie, poddajemy się. Nie jest już daleko. Za mną kompletna pustka. Niesamowita sprawa. Słuchajcie, melduję. Tu jest Kasprowy Wierch. Za chwilkę tam podejdę. Tego się nie da opisać. Ej, bo wystarczyło wyjść na Kasprowy, nie? I za mną są widoki. I tam też się powoli odsłaniają widoki. A niedługo Golden Hour. No cóż, no widać, że mamy urodziny chyba, nie? Jem Kinder Bueno, bo zasłużyłem. Siedzę przy stacji meteorologicznej, bo tu nie wieje. No i sobie patrzę. Możecie razem ze mną. A ja będę wam przeszkadzał chrupaniem. Jaki dobry Kinder Bueno. Mam nadzieję, że zrobię ci smaka. <laughs> Możecie być ze mnie dumni. Ja jestem z siebie bardzo dumny. 21 lat. Dzisiaj ja od drugiej na nogach wlazłem na Kasprowy Wierch. Byłem w hali gąsienicowej, przy Czarnym Stawie Gąsienicowym, na Murowańcu, na Boczaniu, o wschodzie słońca. A teraz czekam sobie na złote światło Bo niestety zachód jest 16:40, a ja... Przepraszam, 17:40, a ja 17:30 mam zjazd kolejką. <laughs> Ale jednak mimo wszystko jestem na 2000 metrów nad poziomem morza. Zaraz zjem tosty. Ostatnie już. I mam jeszcze co nieco, ale nie będę wam wszystkiego zdradzał. Bez przesady. Wody w ogóle o dziwo bardzo mało wypiłem. W sensie spodziewałem się, że wypiję jej bardzo dużo i wziąłem jej dużo, ale nie wypiłem jej aż tyle, co myślałem. O, są moje tosty zmarznięte, ale są. Proszę bardzo. Nie, z tymi tostami to jest naprawdę hit. <laughs> Czy polecam? Mi odbiera mowę za każdym razem, jak widzę ten widok. No. Oficjalnie witam Was w Zakopanem. Już kończę drogę z Kuźnic właśnie do ronda w Zakopanem, więc już niedaleko. No co no. <laughs> Zmęczony, zmarznięty, ale naprawdę szczęśliwy i spełniony. Ale naprawdę jestem zmęczony już. Więc dużo już nie będę mówił. Muszę iść coś zjeść. No i może znajdę jakiś wcześniejszy autobus niż ten, co mam 22, bo no można nim wracać, ale fajnie by było jednak jakimś wcześniejszym. Odwieszam klucze. Jest godzina 23:30 równo. Spałem 3 godziny. Mam dość. <laughs> Idę się myć i spać. Siema.